Siema. E, od razu zaznaczę, że jest to pierwsze i ostatnie na pewno podejście do nagrywania tego filmu, więc e, mam nadzieję, że uda mi się w miarę z sensem przekazać wszystko i wytłumaczyć wam, tak jak przeczytaliście w tytule, dlaczego e, nie było mnie przez ostatnie miesiące ani na Twitchu, ani na YouTubie, ani w ogóle pewnie w innych social mediach poza Twitterem zbyt wiele w ostatnich miesiącach. E, dostaję do dziś często pytania, dlaczego e, olałem, jak to niektórzy nazywają, content i z czego to wynika, więc stwierdziłem, że takie wideo jest potrzebne i chyba mi personalnie też jest potrzebne, ponieważ e, e, czuję, że trochę oszukiwałem sam siebie i w tym wszystkim być może was, mm, zbywając tego typu pytania i w zasadzie nie udzielając na nie żadnej konkretnej odpowiedzi. Mm, uda- udawałem, że po prostu tego nie widzę i, um, i tak to gdzieś się kręciło przez ostatnie miesiące, a choć nie mam na pewno tysięcy fanów, to wiem, że niektórzy czekali na jakieś rzeczy, streamy, filmy czy cokolwiek, więc czuję się też na swój sposób zobligowany, żeby wam to wyjaśnić. Więc bez zbędnego już przedłużania, choć półtorej minuty pewnie mi zajęło dobre ten wstęp. W zasadzie dwa powody są tego, dlaczego mnie nie było mm, na Twitchu, na YouTubie i w ogóle niewiele się udzielałem w, so- w, social, <laughs> w social mediach. E, poza Twitterem, który oczywiście jest jakimś tam też moim podstawowym medium do kontaktu z wami. E, jestem chory. Jakby myślałem, że będzie ciężej to powiedzieć, ale mogę wam powiedzieć po prostu, że jestem chory. E, mój pies coś marudzi, jak słyszycie, przepraszam za to. Mam nawrót depresji. Wygrałem, przynajmniej tak myślałem, z tą chorobą kilka lat temu. Ale niestety dostałem, że tak powiem, kolejny cios. Wraz z tym zdiagnozowano mi również nerwicę lękową i zwyczajnie jakby nie miałem siły. Po prostu, yy, choć zawód komentatora nauczył mnie zakładać yy, maskę yy, w wielu sytuacjach życiowych i przede wszystkim przed kamerą, to zwyczajnie nie miałem siły, yy, żeby często po prostu udawać yy, i za wszelką cenę dudnić content dwa cztery na siedem E, po prostu jakby nie było to coś, co dawało mi jakąkolwiek radość. E, próbowałem, jak niektórzy z was wiedzą, włączałem się co jakiś czas na Twitchu, udawałem, ale i tak jakby dostawałem dużo, może nie dużo, ale pojawiały się takie wiadomości, że wyglądam tak, a nie inaczej, coś się dzieje, co z tobą i tak dalej. E, I zwyczajnie nie miałem siły e, dużej gdzieś tam udawać, że tych wiadomości nie widzę i tak dalej, stąd też decyzja o tym, żeby po prostu na jakiś czas przestać w ogóle streamować, nagrywać na YouTube'a i w ogóle udzielać się za bardzo w socjalach. W moim życiu wydarzyło się, w życiu prywatnym wydarzyło się dużo różnych y, gorszych, lepszych rzeczy, no ale troszeczkę gdzieś ten mój mały świat się wywrócił do góry nogami i po prostu e, potrzebowałem odpocząć od y, dzielenia się sobą przed kamerą, stąd też y, w dużej mierze nie brałem udziału w żadnych y, gdzieś transmisjach jako komentator, choć nie jest to oczywiście jedyny powód. Mm. I w sumie dlaczego o tym mówię? Bo być może ktoś zada sobie to pytanie, że skoro nie chciałem o tym mówić, to po cholerę teraz otwieram ryj. E, bo miałem ostatnio też rozmowę z jedną osobą i uświadomiła mi ona, że w sumie mogę zrobić z tego coś dobrego. E, jakby powiedzieć, że to w sumie nic złego, bo to w sumie nie jest nic złego. Jakby zawsze osoby, które mierzą się z tego typu rzeczami, będą miały problem z mówieniem o tym i nie ma co się oszukiwać, że jest inaczej. Ale prawda jest taka, że to jest choroba jak każda inna. Tak jak można wyleczyć się z grypy czy z COVID dziewiętnaście, tak można również wyleczyć się z depresji. I ja oczywiście chodzę na terapię od kilku miesięcy na nowo. Również gdzieś podjąłem się farmakologii, choć bardzo mocno się przed tym wzbraniałem. I walczę. Walczę o to, żeby kiedyś, kiedyś było na nowo u mnie, że tak powiem, nienormalnie, bo to nie jest dobre słowo, jakby nie czuję się nienormalny, aż tak bardzo może, może z innych powodów, ale żeby po prostu było spokojniej. Myślę, że to jest coś, czego mi brakuje w tym momencie w życiu i stąd też była ta decyzja, żeby troszeczkę odciąć się od właśnie świecenia ryjem przed kamerą, bo to na pewno mi nie pomagało, często wzmagało to we mnie jeszcze dużo więcej negatywnych emocji, bo po prostu miałem taką tęsknotę za tym, że kiedyś mogłem osiem godzin dziennie pajacować przed kamerą z wami i w ogóle tworzyć merytoryczne albo niemerytoryczne treści i było fajnie. E, także to jest jeden powód i e, też jakby z tego miejsca jest taki mały komunikat ode mnie. E, Problemy ze zdrowiem psychicznym nie są już w dzisiejszych czasach na szczęście żadnym tematem chyba tabu, chociaż niektórzy dalej mają pewnie jakieś debilne przeświadczenie, że to jest oznaka słabości czy coś w tym stylu. Chciałbym, żebyście e, wiedzieli, że nie jest to oznaka słabości i e, jestem dalej skurwysyńsko silny. <laughs> E, ale też jakby chciałem te, z tego miejsca zakomunikować, że jeżeli ktoś ma taką potrzebę e, albo nie wie za bardzo, co zrobić w sytuacji, kiedy po prostu nie daje sobie rady gdzieś w walce z własną głową, to y, bardzo chętnie y, pomogę, pokieruję gdzie trzeba, czy nawet po prostu sam z taką osobą jestem w stanie porozmawiać i powiedzieć o gdzieś tam moich jakichś doświadczeniach związanych z tym wszystkim i z tym, co robię i co po prostu gdzieś tam pomaga mi. Oczywiście nie ma uniwersalnej ścieżki, ale, ale powiedzmy, że jestem w pewien sposób doświadczony. A drugim powodem, dlaczego mnie nie było, jest to, że w sumie wydarzyliście się wy, ale w tym pozytywnym kontekście, bo ostatni rok, pomimo tego, że nie był dla mnie prywatnie zbyt dobry, to zawodowo oczywiście ciężko nie nazwać go jakimś tam sukcesem. Trzy sezony Valorant is United, które dzięki wam, dzięki tej społeczności, którą stworzyliśmy w Polsce, ale też tak naprawdę tworzymy już w tym momencie w całej Europie Środkowo-Wschodniej, okazały się sukcesem. Zaczynaliśmy od pierwszego sezonu, który wykręcił liczby i generalny wydźwięk na zasadzie, czy w ogóle opłaca się to robić dalej, a po drugim, trzecim sezonie tak naprawdę dziś już nikt nie kwestionuje raczej tego, że zrobiliśmy ligę, która naprawdę jest jednym, jedną z najlepszych lig w całej Europie, jeżeli chodzi o ten poziom rozgrywkowy. Myślę, że jedynym naszym konkurentem, jeżeli chodzi o level V R C, jest Project V, niemieckie V R C, które również odniosło spory sukces, ale nie mamy się na pewno czego wstydzić na tle takich krajów nawet jak Hiszpania czy inne kraje, które miały rozgrywki na tym poziomie. Wygraliśmy przetarg na organizację V C L-a, czyli ligi, która nazywała się V R L w poprzednim roku i była organizowana przez oczywiście Frenzy, co również jest waszą zasługą, bo dzień w dzień tworzymy tę scenę Valoranta razem i tworzymy ten ekosystem razem. I ja nie czuję, żeby to był tylko mój sukces, czy nawet tylko ludzi z mojej firmy i tych, którzy dokładali cegiełkę bezpośrednio, ale też wy pośrednio jako widzowie, fani, nawet shitposterzy na Twitterze, budowaliście to wszystko z nami. I za to wam bardzo dziękuję, bo bez was to nie byłoby możliwe.
I wy mnie po prostu tym wszystkim odciągnęliście trochę też od tworzenia kontentu, nie ma co się oszukiwać, bo miałem za dużo pracy organizacyjnej i przyznam szczerze, lubię to. Jakby yy, myślałem na początku, że będzie ciężej yy, zejść sprzed kamery yy, w takim dużym wymiarze. Oczywiście kocham komentować i, i zawsze będzie to jakaś wyjątkowa część mojego życia, która była chyba trochę takim przedłużeniem też, yy, wiecie, dziecięcych marzeń i w ogóle takiej chłopięcości w dobrym tego słowa znaczeniu. E, przeżyłem wiele fantastycznych chwil za mikrofonem i e, jest to ważny etap mojego życia, tak jak powiedziałem, ale zrozumiałem też, że jestem w stanie zrobić więcej dobrego dla tej gry i dla sportu, e, pracując troszkę więcej za kulisami i na tym się po prostu skupiłem. Wydaje mi się, że poza Valorant is United zrobiliśmy też naprawdę bardzo fajne polskie finały Red Bull Campus Clutch, z których chłopaki dostali się do Brazylii na lana finałowego. A mogę wam powiedzieć już teraz, że w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku planujemy dla was nie tylko oczywiście Valorant is United i V C L Search, ale również dużo różnych aktywności, które no, będą angażować was, bo uważam, że, że zasługujecie jako społeczność Valoranta w Polsce i jako społeczność Valoranta Europy Środkowo-Wschodniej na to, żeby dostać po prostu naprawdę dużo wrażeń w nowym roku. Wydaje mi się, że po tych dwóch latach rozpędówki tak zwanej, e, chociaż chyba wymyśliłem właśnie to słowo, mm, należy nam się trochę, trochę czegoś fajnego. Należy nam się, e, a przede wszystkim wam, e, to, żebyście dostali jak najwięcej okazji do przeróżnych aktywności. Nie mogę tu, wiecie, jeszcze powiedzieć o żadnych konkretach, bo jeszcze nie jest dużo rzeczy przyklepanych, potwierdzonych, ale jeżeli wypali chociaż połowa z tego, co zaplanowaliśmy na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok, to wydaje mi się, że będziecie zadowoleni i też no, poczujecie się docenieni za to, że byliście z nami na tym bardzo wczesnym etapie. Sam V R L czy V C L, <laughs> trzeba się będzie przyzwyczaić do nowej nazwy, w nowym roku to wam mogę obiecać z ręką na sercu, że to będzie petarda, że to już nie będzie liga, z której y, gdzieś tam będą niektórzy szydzić, niektórzy będą y, underrated ją traktować. Gwarantuję wam, że cel w mojej głowie jest jeden, jest to stworzenie najbardziej kompetytywnej i y, w przyszłości również najchętniej oglądanej ligi y, na przestrzeni całej Europy.
I wydaje mi się, że ten cel jest do zrealizowania jak najbardziej. Nie jestem e, tylko pustym marzycielem. Wiem, e, co musimy zrobić i oczywiście czeka nas dalej mnóstwo pracy, ale e, akurat na co jak na co, na tę pracę myślę, że jestem gotowy. No i przede wszystkim wiem, że wy będziecie też aktywnie na pewno mi w tym pomagać i to też jakby napędza. A trochę za dużo na pewno się rozgadałem i podziwiam, jeżeli ktoś wytrwał aż do tego momentu. Tak w ramach jakiejś konkluzji e, chciałem tylko powiedzieć, że e, pomimo tego, że pod kątem prywatnym nie był to na pewno najlepszy rok mojego życia i obfitował w dużo wzlotów i upadków, pewnie z naciskiem na te upadki. I, i dalej oczywiście y, każdy dzień jest y, troszeczkę walką z samym sobą, co nigdy nie jest, y, nigdy nie jest łatwe, to naprawdę dużego kopa mi daje to, że razem robimy fajne rzeczy, że pomimo tego, że jak dwa lata temu z hakiem rzucałem powoli wszystkie inne rzeczy, żeby zająć się Valorantem, ludzie się ze mnie śmiali i mówili, że pożałuję tej decyzji, będę wracał z podkulonym ogonem i, i w ogóle kurwa niczego nie żałuję i yy, naprawdę Valorant, no zadedykowałem życie tej grze i ta gra stała się ważną częścią mojego życia, potencjalnie jedną z kilku najważniejszych. To, że wy dawaliście mi wsparcie, nawet często nie będąc tego świadomymi, i to, że mam wsparcie bliskich mi osób, to są rzeczy, które pozwalają mi dalej funkcjonować i nie zamierzam się zatrzymywać, także co dalej, bo to też jest w tytule filmu, dalej to będziemy rozpieprzać to wszystko, moi drodzy, i też y, będzie troszkę więcej tego kontentu. To wam mogę powiedzieć, że nie powiem, że będę to robił regularnie, bo już y, zrozumiałem, że nie jestem w stanie tego obiecać przez pracę i przez to, że y, po prostu zdrowie nie zawsze mi na to pozwala, ale y, zamierzam już y, robić to częściej. Ten film ma też mi to umożliwić, bo chciałem po prostu troszeczkę zdjąć na chwilę tę maskę, którą zwykle przed kamerką się zakłada, czy się tego chce, czy nie. I chciałem, żebyście mieli pełną świadomość tego, że to nie tak, że was olałem, to nie tak, że odjebało mi od kasy, to nie tak, że e, po prostu stwierdziłem, że kontakt z community już nie jest dla mnie tak ważny, jest dla mnie dalej najważniejszy w tworzeniu sceny Valoranta i, i to się, myślę, nie zmieni. Wasz feedback zawsze napędzał najfajniejsze zmiany, wydaje mi się, przy turniejach czy przy jakichkolwiek innych aktywnościach. dwa tysiące dwudziesty trzeci rok będzie lepszy i to nie jest takie sylwestrowe gadanie i robienie postanowień, mówienie o tym, że rzucę palenie i inne tego typu pierdoły, po prostu będzie lepszy i nie mam co do tego wątpliwości, bo po prostu Razem tworzymy naprawdę zajebiste rzeczy. Dziękuję wam wszystkim za obejrzenie tego. E, I co? Nara, nie?